Z tym malowaniem kościołów i nie wchodzeniem do kościołów to przesadzają.
Czy popiera Pani strajk kobiet?
<laughs> Popieram, owszem. Popieram.
Czy popiera Pani strajk kobiet?
Tak, popieram.
Oczywiście, że tak. Kobiety muszą mieć swoje prawa.
W tej formie nie, ale uważam, że mają prawo do wypowiedzenia się w tej kwestii.
Czy popiera Pan strajk kobiet?
Tak.
Oczywiście. Każdy walczy o swoje.
Jaki strajk kobiet? Pierwszy słyszę.
Czy popierają Państwo strajk kobiet?
No na pewno tak.
Na pewno
Na pewno tak. To jest zabór niestety praw kobiet. To jest tragedia.
Popieram, tak.
Czy popiera Pan strajk kobiet?
Oczywiście. Zgadza się.
No oczywiście.
Tak.
Oczywiście.
Nie interesuję się tym, ale chyba raczej tak.
Czy popiera Pani strajk kobiet?
Naturalnie, oczywiście. Tak, z całą pewnością.
Abstrahując od wyroku Trybunału Konstytucyjnego, co Pani myśli właśnie o malowaniu kościołów farbą, pomników, używaniu wulgaryzmów? Oczywiście nie wszyscy uczestnicy to robią, ale co Pani myśli właśnie o takiej radykalnej formie strajku?
To znaczy myślę, że w tym momencie to jest troszkę lekka przesada, aczkolwiek wybór każdej kobiecie się należy. Ja osobiście również mam niepełnosprawne dziecko, z tym, że jego niepełnosprawność no, nie przeszkadza w funkcjonowaniu, ale jeżeli dziecko ma się urodzić i umrzeć, cierpieć i ono i matka, to każdy powinien mieć prawo wyboru.
Co pan myśli właśnie o takiej radykalnej formie strajku?
Dla mnie takie nieetyczne. No. Ja bym kościół zostawił, bo to jednak każdy inaczej w to wierzy, nie?
Co właśnie pani myśli o tej formie protestu, jak malowanie kościołów, wchodzenie na msze święte? Czy pani zdaniem właśnie nie powinno tego być?
Nie, absolutnie. Uważam, że każdy ma prawo do swoich przekonań. Są osoby wierzące, są osoby niewierzące, mogą się wypowiedzieć, mają swoje przekonania. Natomiast ta forma wydaje mi się zupełnie niewłaściwa. Każdy ma prawo wierzyć bądź nie wierzyć. Państwo powinno być zarówno dla wierzących, jak i dla niewierzących.
Dewastacja to jest, nie powinna być, nie? To jest niemożliwe, żeby tak niszczyć, nie? Wiadomo, można strajkować, można spokojnie i ten swoje okazywać. Emocje i wszystko, ale niszczyć to nie, nie popieram tego niszczenia.
Trochę przesada mi się wydaje.
Co pan myśli właśnie o takich czynach jak malowanie farbą po pomnikach, po kościołach? Czy jest to dobra forma strajku? Oczywiście nie każdy uczestnik to czyni.
No zgadza się, ale to raczej chyba raczej nie, no bo to... To to powinno być inaczej to wszystko zrobione. Każdy by zrozumiał, tak jak dzisiaj w rządzie co się dzieje. No wiadomo, co dzisiaj było rano, no to wiadomo jest, no, no, no. Ja jestem za, za kobietami, wiadomo, że każdy mężczyzna powinien być za tym i tak jak dzisiaj będzie o siedemnastej coś tam na tym, to ja z, z żoną od razu idę i, i też to samo będzie, będę zawsze za. Rząd tego nie rozumie, bo nie jest w takiej sytuacji, żaden z nich pewnie.
Także, że, że trudno cokolwiek powiedzieć na ten temat, co, co robi rząd, ale dla mnie to jest jedna wielka... Z ich strony po prostu żadna się nie zastanowi w rządzie, co będzie dalej, jak, jak to będzie. Także, że ciężko to, to, to w ogóle to... No brak słów na to wszystko, co, co się teraz dzieje. A szczególnie teraz, jak mamy tą epidemię, to już tym bardziej jeszcze w ogóle nie powinno tak być, jak jest. Rząd nie powinien w ogóle takimi sprawami się zajmować, tylko po prostu dzisiaj było znowuż jakiś rekord, także, że no trudno mi cokolwiek teraz, teraz tak. Ale naprawdę to ja jestem za, za, za kobietami, zawsze byłem, jestem i będę.
Ale właśnie wracając do tych strajków, to nie popiera pan takich radykalizmów jak malowanie y, kościołów?
No raczej, raczej, raczej nie powinno tak być, no bo to, to, to wiadomo, że, że to nie ma nic wspólnego z tym, co się dzieje z kobietami, no to raczej, raczej nie powinno tak być. Malowanie tam, czy, czy atak na, na, na policjantów, no bo to jednak, jednak yy, w inną stronę powinniśmy to iść, a niż, niż, niż tak jak, jak demolowanie czegoś, czy cokolwiek, nie? To jest, to jest dla mnie to jest niepoważne.
A co pani myśli właśnie o takich formach jak malowanie kościołów, malowanie pomników, używanie wulgaryzmów? Oczywiście nie robią to wszyscy y, członkinie, członkowie strajku. Czy pani zdaniem właśnie tego typu radykalizm jest słuszny?
No może to nie, ale, ale to, że walczą o swoje młode kobiety, to jak najbardziej.
Ja troszeczkę jakby miała pretensje właśnie, że, że zbliżają się ludzie aż do takich form. Wszystko inne owszem. Naturalnie jeśli chodzi o jakieś świętości, to troszeczkę nie.
Malowanie farbą po kościołach, po pomnikach, y, używanie wulgaryzmów jest dobrą formą strajku?
Nie, nie.
Czy pani zdaniem te protesty, te strajki przyniosą jakiekolwiek y, efekty?
Mam nadzieję, że tak.
Myślę, że tak.
Y, Te strajki przyniosą jakikolwiek efekt?
Wie pan co, po pierwsze, no jest ta pandemia, to na pewno nie jest to korzystne dla nikogo, wręcz może się rozprzestrzenić. A po drugie, myślę, że to powinno być na... Jestem osobiście zdania, że powinno być w tej sprawie referendum.
Czy pani zdaniem właśnie te strajki przyniosą jakikolwiek efekt?
Ciężko mi powiedzieć. Ciężko mi powiedzieć naprawdę.
Mm, Nie do końca mi się wydaje.
To znaczy powinno tak być, ale jak to będzie, to wiadomo, że, że, że rząd nad tym myśli, nie my. My jesteśmy normalnie zwykli ludzie prości, także że my tylko się staramy jak możemy. Ja jestem za i za tym, żeby, żeby jak najdłużej to ciągnąć, żeby to coś z tego wyszło na korzyść kobiet, bo to rzeczywiście no, no, no to, co się dzieje, a co oni robią z tymi kobietami, to jest naprawdę, nie, nie zastanowią się nad tym i, i po prostu no, no, ja tylko chcę, żeby jedno z nich chociaż w rządzie miało taką sytuację i wtedy zobaczymy, jakby, co on by zrobił w danej sytuacji, jakby był, nie? Każdy jeden z nich, który, który jest przeciw temu, nie?
Czy pana zdaniem te strajki w ogóle przyniosą jakikolwiek y, efekt?
Może.
Może przyniosą, a może nie. To trudno powiedzieć. Ale ładnie tam odchodzą akcje. Trochę z tym malowaniem kościołów i wchodzeniem do kościołów to przesadzają.
Pewnie tak, bo jeżeli to będzie w dużej mierze, to na pewno tak.
Wątpię. <laughs> Wątpię, ale strajk popieram i podpisuję się za młodymi.